Kolejna ciekawa ekspozycja w Domu Kopernika w Toruniu. Muzealnicy pokazują dwie niezwykle cenne księgi, które zaważyły na naszej wiedzy o Wszechświecie. Stanowią one fragment wystawy COPERNICUS contra PTOLOMAEUS. Zostały tam wykorzystane m.in. dwa główne obiekty z wystawy: De Revolutionibus oraz Almagest. Jako kontekst i tło dla głównych obiektów na kilku planszach zaprezentowane zostały filozoficzne ujęcia Wszechświata w teoriach starożytnej Grecji wraz z sylwetką Ptolemeusza, uczonego doby późnohelleńskiej, którego dzieło Almagest było obowiązującą wykładnią opisu Wszechświata aż do czasów nowożytnych. Szczególna uwaga zwrócona została na znaczenie dzieła De Revolutionibus Orbium Coelestium. Przedstawiona została historia wydania książki oraz jej niezwykle interesujące dzieje po opublikowaniu, kiedy to dość szybko trafiła na indeks ksiąg zakazanych.
Kolejna ciekawa wystawa i księga podstawowa dla Torunia, dla torunian, bardzo ważna, De Revolutionibus. Księga, która przewróciła świat do góry nogami, chyba tak można powiedzieć.
No, zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Oczywiście przewróciła w tym sensie, że proponowała inny opis wszechświata, inny opis otaczającej rzeczywistości, który wówczas ludziom był znany z dzieła Klaudiusza Ptolemeusza, który zawierał ten model geocentryczny wszechświata. I my na wystawie COPERNICUS contra PTOLOMAEUS właśnie zestawiamy te dwie książki, czyli innymi słowy zestawiamy te dwie wizje wszechświata, dwa opisy ówczesnego i dzisiejszego, można powiedzieć, wszechświata. Jeden, w którym oczywiście Ziemia stanowiła to centrum, ten podstawowy punkt odniesienia, wokół której wszystkie inne ciała się obracały, krążyły wokół Ziemi. Natomiast u Kopernika oczywiście ta konstrukcja wszechświata była inna. Ziemia już nie zajmowała centralnej pozycji, była tylko jedną z kilku planet, tak więc stanowiła jakieś równorzędne innym ciało niebieskie. To była ogromna rewolucja, która zresztą do dzisiaj cały czas trwa, bo kiedy mówimy o wszechświecie dzisiejszym, który ma dużo większe rozmiary, kolosalnie większe rozmiary niż ówczesny wszechświat. Wiemy, że Słońce jest tylko jedną z miliardów, miliardów gwiazd, prawda? Wiemy, że nasz układ planetarny jest tylko jakąś cząstką, prawda, galaktyki Drogi Mlecznej, których też jest miliardy na świecie. I dzisiaj o tym doskonale wiemy, że niestety, niestety można powiedzieć, układ heliocentryczny nie jest centrum galaktyki, nie jest też centrum całego wszechświata i to zostało bardzo dobitnie właśnie powiedziane na kartach De Revolutionibus i niestety ta zasada kopernikańska w tym sensie, że nie jesteśmy centrum wszechświata, działa do dzisiaj i prawdopodobnie będzie jeszcze bardzo, bardzo długo działać. Nie zapowiada się nic na to, żeby została obalona.
Punktem kulminacyjnym wystawy jest pokazanie tych dwóch niezwykle istotnych i cennych starodruków, książek pomników cywilizacji humanistycznej. Ponadto zaprezentowane zostały pozostałe dostępne w Toruniu edycje dzieł Ptolemeusza i Mikołaja Kopernika. Tematyka wystawy obejmuje w skondensowanej formie problematykę nauki i wiedzy astronomicznej sprzed epoki Kopernika, która to wiedza oparta była na fundamencie geocentrycznej wizji wszechświata, zawartej w najpełniejszej formie właśnie w dziele Ptolemeusza.
Na wystawie, którą pokazujemy tutaj w Domu Kopernika, właśnie tym punktem centralnym jest zderzenie tych dwóch książek ważnych, czyli z jednej strony Almagest Klaudiusza Ptolemeusza, a z drugiej strony De Revolutionibus Mikołaja Kopernika. I wydaje mi się, to jest bardzo ciekawe, bardzo istotne, bo my tak, można powiedzieć, obojętnie bądź nieobojętnie przechodzimy dzisiaj do tego stanu rzeczy, że oczywiście Ziemia ma swoje określone miejsce w Układzie Słonecznym, my je dobrze znamy i dobrze wiemy o tym, że wcześniej ludzie uważali inaczej. Ale warto to przypomnieć, warto też zwrócić uwagę na pewne punkty styczne między innymi między De Revolutionibus a Almagestem. Na przykład konstrukcja samych ksiąg jest bardzo podobna. Almagest jest może troszeczkę obszerniejszy, zawiera 13 ksiąg, De Revolutionibus 6, ale jak gdyby struktura tych ksiąg jest analogiczna do struktury ksiąg zawartych w Almagestie. A więc w tym sensie Kopernik też tak do końca nie jest, idea jest rewolucyjna, ale warto też pamiętać o tym, że wiele czerpie z Ptolemeusza. Przy czym oczywiście trzeba pamiętać też o tym, że wykład Ptolemeusza nie jest też jego autorskim wykładem. To był obowiązujący wykład związany z astronomią, opisujący ówczesny wszechświat, ale sam Ptolemeusz opierał się na naukach innych, wcześniejszych sobie uczonych, między innymi na Eudoksosie z Z Knidos, takim astronomie z IV wieku przed naszą erą, czy Hiparachu. Tam jest duża część myśli Hiparacha zawarta właśnie w tym wykładzie Megale Syntaxes opisującym wiedzę astronomiczną w ówczesnym czasie i też warto o tym pamiętać, o tym na wystawie też przypominamy.
Także na dziedzińcu Ratusza Staromiejskiego zorganizowano wystawę planszową poświęconą Mikołajowi Kopernikowi. Wystawa składa się z 15 plansz wielkoformatowych, na których zostały podjęte następujące tematy. Toruń, czyli miasto rodzinne Kopernika, Kraków doby Jagiellonów i pierwsze lata studiów, doktorat z prawa kanonicznego i kwestia kapłaństwa Kopernika, a także jego ekonomiczne zainteresowania.